Skądinąd, nigdzie indziej, jak tylko w lesie. Jakby to było coś dziwnego. W fajnej bobie, ale ciepłej. Znalazłem w szafie u mamy, jak byłem ostatnio. Polecam. Bardzo fajny w ruskim stylu. Słuchajcie, sytuacja jest taka, że niedługo Wolne Wilki ze słowiańską Watahą połączą się w stowarzyszenie zwykłe. Z tego względu, że dowiedziałem się paru rzeczy odnośnie uzyskania gruntów od miasta wojewódzkiego. Więc jak się to wszystko uda, będziemy mieli własny teren, ogrodzony, prywatny, gdzie będziemy mogli prowadzić bardzo wiele fajnych rzeczy. Mam parę pomysłów, ale to się okaże. Papierkową robotą się zająłem, więc troszkę mi to czasu zajmie, a jeśli wszystko skończy się i uda mi się bardzo dobrze to przeprowadzić szybko, sprawnie, to będziecie wiedzieć na Wolnych Wilkach albo na Słowiańskiej. Słuchajcie, macie czas, jeszcze druga sprawa do niedzieli, by się określić odnośnie Szczodrych Godów. Wszystko wiecie na Wolnych Wilkach albo na Słowiańskiej, więc określcie się i dajcie znać. Wtedy będę wszystko organizował pod tym kątem już, dobra? No nic. Ja idę dalej pospacerować przed pracą, naładować energię. No. To miłego dnia. Na